Dobry wieczór, Infotemat, Jerzy Strzyż. 14 października to Dzień Edukacji Narodowej, czyli popularne święto nauczyciela. Nie może być nikt inny, jak tylko nauczyciel. Tym razem nauczyciel z Opatowa, nauczyciel z popularnej Górki, czyli zespołu szkół numer 1, pani Edyta Gwoździk. Dobry wieczór.
Witam bardzo serdecznie, dobry wieczór.
Pani profesor, będę tak się do pani zwracał. Były życzenia, były prezenty, były kwiaty. Czy może utkwiły jakieś życzenia od młodzieży, od uczniów pani? Specjalnie dzisiaj? Zapamiętała jakieś pani takie?
<laughs> To znaczy, może nie zapamiętam jakiś szczególnie, tak, ale rzeczywiście jest to bardzo miłe, kiedy młodzież przychodzi i składa życzenia, są wtedy tacy uśmiechnięci i nawet taka symboliczna różyczka to jest ogromna przyjemność, tak, otrzymać ją od swoich uczniów, których się na co dzień uczy i spotyka w klasie lekcyjnej.
Proszę mi powiedzieć tak na początek, dlaczego pani zdecydowała się wybrać zawód nauczyciela?
Właściwie mogę powiedzieć, że <laughs> przepowiedziała mi to moja nauczycielka języka polskiego ze szkoły podstawowej, która w 8. klasie, gdy byłam, pani Janina Jankowska, ucząca mnie języka polskiego, właśnie powiedziała mi, że ona widzi we mnie właśnie potencjał na nauczyciela. Wtedy oczywiście, kiedy już skończyłam szkołę podstawową i rozpoczęłam naukę w liceum, z racji tej, że działałam w amatorskim teatrze, że startowałam w konkursach recytatorskich, gdzieś tam oczywiście w głowie też była myśl o studiach późniejszych w Akademii Teatralnej, może nie na Wydziale Aktorskim, ale na Wydziale właśnie Wiedzy o Teatrze. Ale też dojrzewała we mnie ta myśl do podjęcia decyzji o studiowaniu polonistyki i byciu nauczycielem, bo jako mała dziewczynka, myślę, jak większość kiedyś moich rówieśników, bawiliśmy się w szkołę, w prowadzenie lekcji. Miałam taką miniaturkową tablicę, duży zeszyt, który <laughs> przypominał dziennik lekcyjny, więc rzeczywiście te lalki usadzane w pokoju <laughs> służyły właśnie do takiej zabawy i była to taka namiastka pracy nauczyciela wtedy w takich dziecięcych wyobrażeniach.
I z zabawy stało się to rzeczywistością.
Tak, rzeczywiście tak.
Tylko ta rzeczywistość jest taka trochę niekolorowa.
No, ta praca jest rzeczywiście bardzo trudna, tak? To znaczy myślę, że w momencie, kiedy człowiek wykonuje swoją pracę, jakąkolwiek, ale zwłaszcza pracę nauczyciela, z wielką pasją, I jeżeli czuję w sobie taką ogromną potrzebę, tak, kontaktu z młodymi ludźmi i przekazywania im wiedzy, to na pewno jest łatwiej ten zawód wykonywać, choć oczywiście wymaga to też ogromu własnej pracy.
Niektórzy mówią, że to misja. Jak to jest w pani <laughs> przypadku?
To znaczy, myślę, że coś jest w tym rzeczywiście.
No ale trzeba żyć za coś, nie?
No to prawda, <laughs> zgadza się. Natomiast no, człowiek ma takie poczucie misji, tak, bo nawet jak są jakieś, powiedzmy, porażki czy potknięcia, tak, to człowiek i jakiś moment rezygnacji, to później człowiek, kiedy już od tego odreaguje, odpocznie, to potem znowu widzi w sobie, no ale przecież ja muszę, tak? Więc mam taką potrzebę w sobie, żeby przekazywać uczniom świat wartości i zwracać uwagę im na to, co jest w życiu istotne, ważne, uwrażliwiać ich, tak, pokazywać im piękno świata, czy wydobywać z nich ich talenty.
Pani Edyto, pani zaczynała karierę, prestiż zawodu nauczycielskiego. No, był chyba zupełnie inny, zmieniło się, nie?
Tak, to prawda. Rzeczywiście tak.
I to chyba na niekorzyść dla nauczycieli.
Rzeczywiście w początkach mojej pracy wyglądało to zupełnie inaczej. Były to lata, początek lat 90., więc rzeczywiście wtedy zupełnie inne było podejście do nauczycieli. No, myślę, że większy szacunek i prestiż tego zawodu. No, dzisiaj to nieco inaczej już zaczyna wyglądać.
A jak pani myśli, dlaczego tak się stało?
Znaczy pewnie wpływ na to miało bardzo wiele czynników, tak?
Postęp cywilizacyjny?
W pewnym sensie pewnie też. Pewnie też, ale też zmiana jakichś nastrojów, tak, wśród ludzi. No wiele elementów, tak, na pewno do tego się przyczyniło.
Bo nauczyciel kiedyś to był osobą powszechnie szanowaną, tak? Nie można tam, znaczy no, narzekano na nauczyciela, tak? Ale miał szacunek u rodziców, u uczniów, a teraz chyba z domów rodzinnych się wynosi. Tam nauczyciele to tak biedota, co to.
Chociaż ja myślę, że mieszkamy w małym środowisku, bo Opatów jest przecież małym miastem i mamy młodzież i z Opatowa, i z okolicznych miejscowości. To myślę, że nadal jednak odczuwa się ten szacunek do nauczyciela, bo przecież dziś ja uczę już wielokrotnie dzieci moich dawnych uczniów czy uczennic, więc oni też pamiętają ten swój czas spędzany w szkole, więc odczuwa się jednak tak, taki szacunek.
Tak? Kłaniają się pani profesor, tak?
Oczywiście kłaniają się na każdym kroku wychowankowie, ale uczniowie, których uczyłam, też często się zdarza, że po latach wielu pamiętają i kiedy na przykład dawno się nie widzieliśmy, spotykamy się przypadkowo, to z przyjemnością te rozmowy prowadzimy.
Ale to wychowankowie, tak?
Nawet się zdarza, że odwiedzają, że przychodzą do szkoły, żeby się spotkać.
I najczęściej mówią, o, pamięta pani, jak mi pani wtedy jedynkę, nie, dwójkę, jedynkę postawiła, nie?
Nie, nie, nie. Akurat takich wspomnień nie ma. <laughs>
<laughs> No dobrze. Pani Edyto, z jednej strony kuratorium, dyrektor, oczekiwania rodziców, wymagania rodziców, wymagania uczniów, gąszcz przepisów do wypełnienia. Ten zawód staje się powoli, inaczej, nauczyciel staje się zakładnikiem tego wszystkiego, co wymieniłem, prawda? Zgodzi się pani?
To znaczy na pewno nauczyciele są obciążeni wieloma czynnikami, tak, takimi, które muszą wykonać, tak, i wywiązywać się z no, takich ciążących nad nimi jak gdyby oczekiwań.
Biurokracja.
Tak, to prawda, no bo jest dokumentacji jest zawsze oczywiście sporo.
Wszechobecna biurokracja.
Ponieważ uczę w szkole średniej, tak, przygotowuję uczniów do egzaminu maturalnego, więc no zawsze gdzieś tak jest myśl o tym, żeby przygotować tych uczniów jak najlepiej, choć na wszystko nie mamy wpływu, tak. Później, kiedy przychodzi moment egzaminu, to uczeń zostaje sam na sam, tak, z arkuszem i z tym, co ma w głowie, a do tego musimy pamiętać, dochodzą jeszcze jakieś czynniki stresogenne, tak, więc to są rzeczy niezależne też od nas, tak, więc no, ja staram się na lekcjach przekazywać im jak najwięcej, wymagać od nich, tak, żeby ich jak najlepiej przygotować do egzaminu, ale nie zawsze i nie do końca ma się wpływ na wszystko, choć chciałoby się jak najlepiej oczywiście.
Pani należy do tej grupy, która stosuje częściej kija czy marchewkę?
To znaczy nie, ja bym tak tego nie określiła, to znaczy oczywiście staram się zachęcać uczniów, tak, i ich aktywizować i dlatego też często na lekcjach stosuję takie metody aktywizujące, między innymi metodę dramy.
Jeśli mogę tak porównać.
I na przykład przygotowujemy albo rozprawy sądowe nad jakimś bohaterem literackim, albo jakąś krótką inscenizację, albo to młodzież wciela się w postacie, przygotowują sobie takie prezentacje. Zawsze staram się im zwracać uwagę na to, żeby był i odpowiedni element stroju przypominający bohatera z danej lektury, elementy takie towarzyszące, tak, które będą charakteryzowały, czy od razu będą sugerowały, z jakiej lektury pochodzą te elementy.
Żeby to utkwiło, tak?
I to tak, i to też jest bardzo pomocne, bo oni oczywiście za taką aktywność są oceniani, tak, a przy okazji ta wiedza, no można powiedzieć, samoczynnie, tak, wchodzi do głowy.
Łatwiej. No właśnie. Nauczyciel musi być dydaktykiem, no to podstawa, tak? Ale i psychologiem, i mediatorem, i opiekunem projektów.
Tak.
No nie za dużo tych obowiązków spada.
To znaczy rzeczywiście tak jest, ale ja nie narzekam. <laughs> Należę do osób bardzo aktywnych i lubię pracować i lubię, żeby wokół się dużo rzeczy działo. W związku z tym no, udaje mi się jakoś połączyć te wszystkie elementy ze sobą.
Mhm. To proszę mi powiedzieć w takim układzie, Ja chciałbym poznać Pani zdanie, bo kilka ekip rządowych się zmieniło w Pani karierze i tak de facto to chyba żadna nie zadbała o nauczycieli. Zawsze nauczyciele gdzieś tam na tego, no, na końcu byli.
No tak, tak, zawsze rzeczywiście tak. No czasami były to jakieś ogromne tak, nadzieje, a potem rzeczywiście
No. Prysło to wszystko jak bańka mydlana tak naprawdę. Jeśli chodzi o zawód, bo ja tam pani powiedziała, pasja, fajnie, ale tak jak powiedziałem, trzeba za coś żyć, a to wynagrodzenie to tak średnie jest nadal, mimo wszystko, mimo tych wszystkich podwyżek.
no pewnie tak. No oczywiście, że tak, no zawsze chciałoby się zarabiać więcej, tak.
No ale rodzina, dzieci.
No bo jest rodzina na utrzymaniu, oprócz tego no, człowiek powinien się rozwijać przez całe życie, tak, w związku z tym powinien też mieć możliwość korzystania z wszelkich dostępnych dóbr kulturowych, tak, a więc rzadko, ale mi się czasami zdarza, tak, tak,
No, jeździ pani do teatru? Zdarza. <laughs> Tak brzydko powiedziałem. No ale to powinno być taką codziennością, nie?
tak.
Z młodzieżą takie wyjazdy, przynajmniej
No, ubiegły rok akurat był takim dobrym czasem, bo był realizowany w szkole też projekt, który miał też takie elementy wyjazdów do teatru z młodzieżą, więc rzeczywiście było to ogromne przeżycie i tu naprawdę życzyłabym sobie, żeby taka możliwość była, bo chociażby wizyta w Teatrze Narodowym z kilkudziesięcioosobową grupą młodzieży na spektaklu Dziady, w znakomitym wykonaniu aktorów, znakomita obsada i mimo późnych godzin i ilości godzin spędzonych w teatrze, bo to był bardzo długi spektakl, ponad 4 godziny trwał, 4,5 godziny, młodzież była zachwycona.
w dobrej obsadzie. I nikt nie zasnął.
I nikt nie zasnął i oni bardzo żywo potem dyskutowali i rozmawiali ze mną. I też to pewną grupę zainspirowało do tego, żebyśmy na razie jedną część Dziadów może spróbowali przygotować i wystawić w Opatowie. No więc to też pokazuje, prawda, że to jest bardzo ważne i potrzebne, bo to raz, że ułatwia zrozumienie tekstu literackiego, no dwa też, że inspiruje młodzież do takich dalszych kroków, które oni by chcieli podejmować.
Miała pani chwilę zwątpienia, mówię, a dosyć, nie, nie chcę, rzucam to, zmieniam zawód. Nie, nie chcę być nauczycielem. Były takie chwile?
To znaczy może nie od razu zmiana zawodu, tak, choć pewnie i takie myśli też przychodziły czasami, ale no rzeczywiście tak jest, tak, kiedy nie wszystko idzie tak, jak człowiek by chciał, tak, czyli jak są jakieś pewne mankamenty, na które człowiek nie ma wpływu, No to taka złość na samego siebie, taka bezsilność przychodzi, prawda? Że nie, to już robię ostatni raz, tak? Już więcej tego nie będę robić. No ale potem, kiedy puszczają już emocje i człowiek już na chłodno tego podchodzi, no to oczywiście znowu ten zapał wraca, tak.
No to tak. Pójdę na Słowackiego, Pójdę do szkoły przy Słowackiego.
To także są tylko takie chwile, <clears throat> takie króciutkie momenty. Ja nawet jak jestem może w nie najlepszej kondycji, tak, zdrowotnej, to ja do pracy i tak chodzę.
<laughs> O. <clears throat> Dobrze. To proszę mi powiedzieć, co w takim układzie, jak tak pani mówi, panią trzyma w tym zawodzie? Ferie, wakacje? Bo tyle wolnego?
Nie, na pewno nie, bo <laughs> nie, bo na pewno nawet nie myślę o tym wolnym, tak, w okresie wakacyjnym chociażby, bo przecież to jest kilka dni też rekrutacji w szkole, może nie każdego dnia, ale trzeba.
18 godzin. Czyli to jest mit? Ta liczba godzin, dni wolnych?
Myślę, że tak, bo w każdym zawodzie, w każdej pracy ludzie mają urlop przecież i mogą wypoczywać.
No ale to 28 dni. A to jest 2 miesiące wakacji.
No tak, to nie są, na pewno to nie są pełne 2 miesiące wakacji, tak, bo ostatni tydzień to już są egzaminy poprawkowe, to są rady, to są spotkania zespołów wychowawczych, przedmiotowych, więc to już to nie jest do końca tak, że to są 2 miesiące, bo to nigdy nie są pełne 2 miesiące.
Ferie, przerwy świąteczne. Jasne.
Natomiast ja myślę, że skoro wytrwałam w tym zawodzie tyle lat, tak, przepracowałam i robiłam to z wielką przyjemnością, to znaczy, że coś jest rzeczywiście pasjonującego w tym zawodzie.
Mhm. Tak, bo ja chciałem obalić ten mit o tym czasie pracy nauczycieli, że on jest taki krótki, że to są próżniaki nauczyciele, nieroby.
Tak, no bo ludzie widzą tylko tę taką stronę zewnętrzną, prawda?
Oni by tylko chcieli pieniędzy i wolnego.
Czyli tak.
To tak chyba nie jest.
Bo najłatwiej jest dostrzec tylko to, co jest dostrzegalne, tak? Czyli ten czas tak zwany pracy przy tablicy, tak? Bo tak to jest określane. Natomiast no, to wymaga też ta praca przy tablicy wymaga tego czasu innego, tak? Który się poświęca.
Mhm.
Czyli chociażby przygotowania do lekcji, tak? No jak się ma dłuższe doświadczenie, może nie jest to aż tak jak na początku tej drogi zawodowej, ale niemniej jednak to jest szukanie jakichś innych, nowych pomysłów, tak?
To trochę mniej.
Czytanie, oglądanie czegoś, czym można byłoby uczniów zainteresować, zainspirować, tak? To jest też czas na sprawdzanie klasówek, wypracowań, przygotowanie akademii. To jest czas przygotowania też wyjazdów, wycieczek.
No ale to jedną akademię czy dwie pani przygotowuje, pani profesor, no, w ciągu roku. <laughs> To nie co tydzień, no dobra.
Kilka, kilka, co tydzień na pewno nie, ale pomiędzy akademiami jest czas na przykład na...
Kilka. Pani profesor, dzisiaj podczas Akademii w Zespole Szkół nr 1 w pani macierzystej placówce padło takie określenie. Edyta Gwoździk, człowiek orkiestra, miłe.
Tak, to jest bardzo miłe.
I to z ust dyrekcji.
Tak, tak. To jest bardzo miłe, no bo rzeczywiście jestem taką osobą, która, tak jak pani dyrektor dzisiaj podkreśliła, <laughs> nie może się żadna uroczystość odbyć bez mojego udziału, tak? Bo to są rzeczywiście tak. I występy artystyczne uczniów, to jest też angażowanie uczniów w tą działalność pozaszkolną.
No właśnie, tu byśmy się na chwilę zatrzymali, pani profesor. Człowiek orkiestra, mówiła pani o teatrze i zamiast zabierać uczniów, to pani im proponuje teatr tutaj, na miejscu, w Opatowskim Ośrodku Kultury.
Tak, tak. Tak, to prawda. Zawsze każdego roku zachęcam jakąś grupę młodzieży, która wykazuje taki potencjał albo chęci, bo chęci też są bardzo ważne. I często przygotowuję z nimi różnego rodzaju spektakle, inscenizacje w Domu Kultury, czy też oprawy uroczystości patriotycznych podczas wydarzeń rocznicowych.
Chętnie, chętnie przychodzą na tego typu spotkania, bo to poza lekcjami, popołudniami głównie.
Tak, zawsze bardzo chętnie, zawsze tak. Nawet mam takich absolwentów, którzy mimo że już skończyli szkołę i w tej chwili studiują, ale jak tylko czas im pozwala, to również chętnie wracają i też się angażują w występy.
Wracają, tak? To też przyjemne. Jak to się stało, pani profesor, że inaczej jest pani jedną z założycielek, inspiratorek, założycielek klasy, szkoły, klasy o profilu mundurowym? Jak to się stało?
Tak, rzeczywiście,
Bo tam trzy nazwiska padają. Gwoździk, Frejlich i Kowalik.
tak, to prawda. <laughs> Klasy mundurowe, no w tym roku obchodzimy 15-lecie istnienia klas mundurowych w naszej szkole.
Klas, które biją rekordy popularności.
Tak, rzeczywiście cieszą się one ogromną popularnością.
Bo nawet z Kielc ludzie przyjeżdżają uczyć się.
Tak, mieliśmy uczniów i z Kielc, i z Jędrzejowa, i spoza Ostrowca, to znaczy w sensie takim, że mieszkające osoby i w samym Ostrowcu, i za Ostrowcem, więc rzeczywiście tak, tak, chociażby.
I za Ostrów. Z gminy Waśnio chociażby.
Więc rzeczywiście ta klasa mundurowa w naszej szkole cieszy się ogromną popularnością. Myślę, że to wynika z bardzo wielu powodów. Po pierwsze, no właśnie to, że z kolegą Markiem Frejlichem, z którym znamy się od wielu lat i pracujemy w tej szkole i my byliśmy takimi pomysłodawcami, tak? Czyli my przedstawiliśmy ówczesnemu dyrektorowi szkoły 15 lat temu pomysł, żeby utworzyć taki kierunek w naszej szkole. Później, po 2 latach, nawiązałam kontakt z moim kolegą z klasy licealnej, ale też i z harcerstwa, czyli z Jackiem Kowalikiem, o którym wiedziałam, że był przez wiele lat w jednostce specjalnej GROM, że był operatorem tej jednostki, że był dowódcą działu bojowego. Przez wiele lat nie mieliśmy kontaktu, ale kiedy ten kontakt się udało odnowić i zaprosiłam go do szkoły na takie pierwsze spotkanie z młodzieżą, to on wówczas zaprosił mnie, mojego kolegę Marka Frejlicha i grupę uczniów na szkolenie komercyjne, które on prowadził w Warszawie. I od tego się wszystko zaczęło, tak? Potem było podpisanie patronatu z nim i z fundacją, którą prowadzi.
I to były takie początki, które rozrastały się, tak? Czyli kiedyś my jeździliśmy na szkolenia organizowane przez kogoś innego, a dzisiaj to my organizujemy szkolenia, zapraszamy do współpracy, oczywiście robimy to przy współpracy z fundacją, ale zapraszamy do współpracy przedstawicieli różnych służb mundurowych, bo my nie tylko ograniczamy się do kwestii mundurów w wojsku, tak, ale to są też przedstawiciele różnych służb mundurowych, i służba więziennicza, straż pożarna, policja, więc my mamy też absolwentów, którzy już kończą takie studia i oni też
Bo to jest taki wymierna rzecz absolwenci, którzy kończą waszą szkołę i później idą do szkoły mundurowej, tak?
tak, tak, studiują na uczelniach mundurowych lub też podejmują od razu pracę w różnych formacjach mundurowych i oni często przyjeżdżają, prowadzą zajęcia i pokazują tym młodym ludziom, którzy są po tej drugiej stronie, tak, że warto, że to jest ważne, że to jest potrzebne. I w ten sposób mamy kolejne, kolejne roczniki tych uczniów, którzy idą później ich śladem.
Szkolenia. Jakie inne fajne rzeczy robicie?
Jeżeli chodzi o szkolenia, to mamy takie trzy główne szkolenia, na które skupiamy się w ciągu roku szkolnego. Pierwsze to jest szkolenie w okresie jesiennym, końcówka września lub początek października, które nosi nazwę Manewry Grom Combat. I ono jest organizowane w Górach Świętokrzyskich, ale przyjeżdżają właśnie nasi instruktorzy z różnych formacji. I to jest taki wyjazd młodzieży dwudniowy, podczas których właśnie tych dni mają najróżniejsze szkolenia. Później to jest szkolenie w Warszawie, jest to memoriał Grom Combat, który połączony jest, zawsze oczywiście staramy się też wplatać elementy historii. Czyli jak jesteśmy na szkoleniu w Górach Świętokrzyskich, to przywołujemy pamięć o pułkowniku Janie Piwniku Ponurym, czyli patronie naszej szkoły.
Patronie.
Kiedy jesteśmy w Warszawie, to przywołujemy pamięć i odwiedzamy na Powązkach groby założyciela jednostki wojskowej GROM, czyli generała Sławomira Petelickiego, pierwszego szkoleniowca, współpracownika pana generała, czyli pułkownika Leszka Drewniaka. I będąc na Powązkach wojskowych, oczywiście jeszcze zatrzymujemy się też przy innych grobach, żeby upamiętnić, tak, tych znakomitych współczesnych żołnierzy.
Jasne, szkolenia, ale też chociażby ceremonia ślubowania, zupełnie inna.
Tak.
Nie na początku roku szkolnego, tylko na koniec tak de facto.
Tak. Uczniowie klas pierwszych mają oczywiście swoje ślubowanie, tak jak to było chociażby podczas dzisiejszej uroczystości, ale my oczywiście też stawiamy sobie za cel Przygotowanie młodzieży z klasy pierwszej mundurowej do przysięgi uroczystej, która ma miejsce podczas kolejnej edycji biwaku w Górach Świętokrzyskich, czyli w takich okolicznościach przepięknej przyrody. I jedziemy w miejsce, tak, i jedziemy w miejsce, w którym kiedyś stacjonował, między innymi stacjonował tam Jan Piwnik Ponury.
I tradycji.
I zanim rozpoczniemy szkolenie, to właśnie ma miejsce ta przepiękna przysięga i ten pobyt na tej leśnej polanie, tak, to otoczenie tych wysokich, smukłych drzew robi też ogromne wrażenie i młodzieży towarzyszy ogromne wzruszenie.
Przysięga, tak?
Oni są bardzo mocno przejęci wtedy tą przysięgą.
Rodzice, znajomi, absolwenci,
Tak, przyjeżdżają i rodzice, bliscy, znajomi, dokładnie tak. Są goście zaproszeni, przedstawiciele władz, przedstawiciele różnych służb mundurowych. I to jest ten moment taki dla nich bardzo też znaczący, bo oni wtedy otrzymują orzełka, którego przyczepiają do czapki i od tego momentu już tego orzełka na czapce noszą. Dlaczego koniec roku? Tak? Bo to jest zazwyczaj w czerwcu. Z tej przyczyny, że my uznajemy, że to jest ten rok pierwszej klasy, traktujemy jako taki czas ich przygotowania.
weryfikacji, tak? Dla nich, albo
Tak, to jest ten moment, kiedy oni się dojrzewają, tak, czyli są już po kilku szkoleniach, są przekonani czy upewnieni w tym, że to była dobra decyzja i wtedy są gotowi do przysięgi.
dojrzeją do tego, tak? Jasne. Człowiek renesansu, jak Państwo słyszycie i widzicie, dydaktyk, człowiek zajmujący się teatrem, pani zajmująca się teatrem, wojskiem, Edyta Gwoździk po prostu. Dzisiaj otrzymała nagrodę dyrektora, tak powiem, całkiem zasłużenie, jak Państwo słyszeliście. Pani profesor, dziękujemy za obecność w studio.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
A wszystkim nauczycielom od redakcji najlepsze życzenia. To był program Infotemat. Jerzy Strzyż. Do zobaczenia.